Cześć kochani, majówka przed nami, więc czas przygotować się, wyciągnąć grille, ale przede wszystkim wychillować się w stu procentach. Dlatego też ten odcinek poświęcony jest smakołykom prosto z grilla, których nigdy przecież za wiele. No właśnie, jeżeli po obejrzeniu dzisiejszych sposobów nadal będziecie głodni jeszcze większej ilości pomysłów na majówkę, to klikajcie w kartę, a tam sprytne babki przygotowały już mnóstwo dodatkowych majówkowych rozmaitości. Zaczynamy!
Kiedy mam przygotować coś na grilla, zawsze staram się wybierać takie pomysły, które są zaskakujące, ale które jednocześnie nie potrzebują jakichś wymyślnych składników. I dziś właśnie jeden taki pomysł. Na początku kromki chleba tostowego przecinam na pół, a między nimi wkładam kawałki sera. Każdą z tak przygotowanych kanapek owijam boczkiem i zabezpieczam wykałaczkami. Tak przygotowane kąski grilluję z obu stron, a w międzyczasie wyciągam wykałaczki. Słuchajcie, ja nie twierdzę, że zwykła kiełbaska z grilla jest jakaś niefajna, bo to nieprawda. Ale czasem warto przygotować sobie coś innego. A jeżeli robicie dla siebie, to koniecznie zadbajcie o odpowiednią ilość.
Kto powiedział, że udany grill to kilogramy karkówy i jeszcze więcej kilogramów kiełbasy? Dzisiaj zrobię coś innego. Może to dziwnie zabrzmi, ale na grillu przygotuję dla Was przepyszną lemoniadę. Oglądajcie. Umyte cytryny kroję na pół i zanurzam je w cukrze. Następnie piekę je na grillu do momentu, aż zmiękną i lekko się przypieką. Po tym czasie wyciskam z nich sok i po usunięciu pestek przelewam go do dzbanka. Pozostało już tylko uzupełnić nasze naczynie wodą, dodać lód i grillowana lemoniada jest już gotowa. I tutaj niestety wychodzi największy minus YouTube'a. YouTube'owy player niestety nie oddaje smaku. No ale zaufajcie mi na słowo, że taka lemoniada smakuje wyjątkowo, jest naprawdę dobra. Zróbcie taką na własnym grillu.
Grill to nie tylko kiełbasa i karkówka. Oczywiście zawsze można troszeczkę zaszaleć, dlatego dziś pokażę Wam, jak przyrządzić danie o lekkim, orientalnym akcencie. Zaczynam od zamarynowania sznycli z udźca wołowego w dwóch łyżkach sosu sojowego, takiej samej ilości oliwy i świeżo mielonego pieprzu. Następnie przygotowuję sos do warzyw, wlewając do miski łyżkę sosu ostrygowego, łyżkę octu ryżowego oraz sto mililitrów bulionu drobiowego.
Do składników dodaję dwa starte ząbki czosnku i całość mieszam. Teraz kroję marchew i seler naciowy w słupki. Na rozgrzaną patelnię z olejem ścieram imbir i czosnek, po czym dodaję warzywa. Po chwili wlewam przygotowany sos i dodaję jarzyny. W międzyczasie kroję paprykę oraz boczniaki w paski. Mięso się zamarynowało, więc kroję je na pół. Układam podduszone i świeże warzywa oraz szczypior, zawijam i zabezpieczam wykałaczkami. Pozostało roladki upiec i gotowe. Wygląda wspaniale, do tego jeszcze lepiej smakuje. Super propozycja dla fanów grillowania, którym znudziły się tradycyjne potrawy. Wpadnijcie też na kanał Sprytnych Babek, bo dziś mają dla Was swoje ciekawe propozycje na grilla.
Kochani, przyznam szczerze, że na naszym kanale nie raz próbowaliśmy Was zadziwić, ale dziś przygotuję coś, o czym nawet nie śnili najstarsi Indianie. Lody z grilla. Brzmi nieprawdopodobnie? No to oglądajcie. Na początku do rożków waflowych nakładam masło orzechowe i po kilka M M M sów. Całość dopycham naszą polską maślaną krówką i piankami marshmallow. Tak nadziane rożki zawijam w folię aluminiową i układam na grillu na kilka minut. Słuchajcie, przeszło to moje najśmielsze oczekiwania, ale muszę kontynuować jedzenie, bo pamiętacie, że są tu jeszcze inne warstwy. Zobaczmy, jak wejdą. Mm.
Kiełbasy, kaszanki, karkówki, rolowane boczki. Każdy z nas przecież już to zna. Ale co byście powiedzieli na wegetariańską kiełbasę prosto z grilla? Zobaczcie, jak ją zrobić. Na początku drobno siekam czterysta gramów pieczarek, pół cebuli i pół papryki. Następnie podsmażam składniki do momentu, aż się zarumienią. Teraz blenduję białą fasolę z dwóch puszek, dodaję przesmażone składniki, dwieście gramów bułki tartej, sto pięćdziesiąt gramów tartej mozzarelli, zioła prowansalskie i jedno jajko. Wszystkie składniki ugniatam, aż się połączą i formuję z nich niewielkie wałki. Pozostało już tylko upiec je na grillu i można rozpoczynać konsumpcję. Grillowane kiełbaski. No kto by pomyślał, że wśród całego grillowanego asortymentu może się znaleźć coś zupełnie bez mięsa. Grillowanych smakołyków nigdy za wiele, dlatego dajcie suba pod filmem, a w piątek o osiemnastej nie może Was zabraknąć na najbardziej odjechanej piłkarskiej serii Drużyna na pięć. Zapraszamy!